Upadłość konsumencka jest instytucją pozwalającą na redukcję lub nawet całkowite umorzenie zobowiązań osoby fizycznej nieprowadzącej działalności gospodarczej w przypadku zaistnienia jej niewypłacalności. Instytucja upadłości konsumenckiej została wprowadzona do polskiego porządku prawnego już w 2009 roku. Niemniej prawdziwy rozkwit jej popularności nastąpił po dniu 24 marca 2020 roku, kiedy weszła w życie ustawa likwidująca liczne przesłanki, od zaistnienia których uzależnione było dotychczas ogłoszenie upadłości. W obecnym stanie prawnym należy spełnić dwa zasadnicze wymogi. Po pierwsze, w chwili składania wniosku o ogłoszenie upadłości konsumenckiej należy posiadać status osoby fizycznej nieprowadzącej działalności gospodarczej. Innymi słowy, trzeba być konsumentem. Po drugie, sąd może wszcząć postępowanie upadłościowe, jeżeli dłużnik jest niewypłacalny, to znaczy utracił zdolność do wykonywania wymagalnych zobowiązań pieniężnych i sytuacja ta ma charakter trwały. Domniemywa się, że dłużnik utracił zdolność do wykonywania swoich wymagalnych zobowiązań pieniężnych, jeżeli opóźnienie w wykonaniu zobowiązań pieniężnych przekracza 3 miesiące. Po 24 marca 2020 roku właściwy sąd upadłościowy, rozpoznając wniosek o ogłoszenie upadłości konsumenckiej, nie bada już, czy do powstania stanu niewypłacalności lub zwiększenia jej stopnia doszło wskutek umyślnego zawinionego działania, czy też wskutek rażącego niedbalstwa. Powyższe okoliczności mają natomiast istotny wpływ na kwestie związane z ustaleniem planu spłaty wierzycieli, rzutując przede wszystkim na okres, na jaki sąd może taki plan ustalić. Wniosek o upadłość konsumencką składamy do Sądu Rejonowego Wydziału Gospodarczego na formularzu. Formularz zawiera przede wszystkim dane identyfikujące dłużnika. Należy wskazać w nim imię i nazwisko, miejsce zamieszkania oraz numer PESEL i NIP, jeżeli takowy dłużnik posiadał na przestrzeni ostatnich 10 lat. Formularz zawiera również żądanie wniosku, które w praktyce sprowadza się do zakreślenia pola tak. Oprócz tego we wniosku wskazujemy aktualny i zupełny wykaz majątku, szacunkową wyceną jego składników oraz wskazaniem miejsca jego położenia. Ponadto formularz zawiera spis wierzycieli. Każdego z wierzycieli należy dokładnie oznaczyć ze wskazaniem wysokości przysługującego mu zobowiązania oraz terminu spłaty. Oprócz Nazwijmy to zwykłych wierzytelności, wskazujemy także wierzytelności sporne, z zaznaczeniem zakresu, w jakim dłużnik kwestionuje istnienie wierzytelności. Jeżeli chodzi zaś o dane bezpośrednio dotyczące przychodów dłużnika, to należy wskazać, jakie przychody dłużnik osiągnął w ciągu ostatnich 6 miesięcy, licząc od daty złożenia wniosku. Dalej wymieniamy koszty utrzymania dłużnika i osób pozostających na jego utrzymaniu z ostatnich 6 miesięcy, a także informacje o czynnościach prawnych dokonanych w ostatnich 12 miesiącach przed dniem złożenia wniosku, których przedmiotem były nieruchomości, akcje lub udziały w spółkach. Ponadto należy podać informacje o czynnościach prawnych dokonanych przez dłużnika w ostatnich 12 miesiącach przed dniem złożenia wniosku, których przedmiotem były ruchomości, wierzytelności lub inne prawa, których wartość przekracza 10 tysięcy złotych. Jeżeli zaś chodzi o uzasadnienie wniosku, to jego treść powinna wskazywać na zaistnienie wszystkich przesłanek warunkujących jego pozytywne rozpoznanie. Oprócz tego we wniosku wymieniamy dowody, które wskazują na zaistnienie okoliczności powoływanych w treści wniosku, a zwłaszcza w uzasadnieniu. Następnie wskazujemy załączniki, które załączamy do wniosku. Oprócz tego należy pamiętać, że do wniosku składamy jego odpis, a także dowód uiszczenia opłaty, która wynosi 30 zł. Reasumując, należy wskazać, że upadłość konsumencka stanowi stosunkowo prosty i tani sposób na pozbycie się całości albo przynajmniej większości zadłużenia. Wszystkich zainteresowanych ogłoszeniem upadłości konsumenckiej zapraszamy do umawiania się na spotkania z naszymi prawnikami i doradcami obywatelskimi.